Siemanko, tu Kamilion, witam Was serdecznie. Właśnie jestem po oglądnięciu konferencji na temat lockdownu, który ma się zacząć już jutro, czyli trzynastego listopada. W tym filmiku chcę przedstawić, co następuje od jutra i jakie są obostrzenia w lockdownie. Ale zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, chciałem się Was zapytać, co Wy myślicie o szczepionkach. Wiem, że to już dość sporo trwa, mogliście sobie wyrobić zdanie na ten temat, dlatego proszę Was o komentarze, dajcie znać, czy jesteście zaszczepieni, czy raczej jeszcze się zastanawiacie, czy jesteście totalnie przeciwni temu i nie chcecie siebie szczepić, ani nie chcielibyście, żeby Wasze rodziny były zaszczepione. Teraz w Holandii jest dość spora dyskusja na temat systemu dwa G i systemu trzy G. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, no to szybko tutaj e, wytłumaczę. System dwa G polega na tym, że jeżeli na przykład restauracja e, będzie działała w systemie dwa G, będzie wpuszczała osoby tylko zaszczepione lub te, które przeszły już chorobę, czyli kowida. Natomiast inne usługi, które będą działały w systemie trzy G, e, będą polegały na tym, e, że będą udostępniać e, właśnie swoje usługi lub będą wpuszczać klientów, e, tych, którzy są zaszczepieni lub tych, którzy przeszli chorobę, plus ci, którzy zrobią sobie test. Ok, a teraz co następuje od trzynastego listopada, czyli jutro, ponieważ nagrywam ten filmik i publikuję go dwunastego w dzień konferencji. E, więc co, lecimy z tym. Zacznijmy od tego, że lockdown ma trwać przez trzy tygodnie, no i ma na celu zmniejszenie zakażeń. Jednak nie możemy być pewni, że to będą tylko trzy tygodnie, ponieważ po upłynięciu tego czasu e, będzie sytuacja oceniana jeszcze raz, no i zobaczymy, e, co nam przyniesie przyszłość. Głównym powodem lockdownu są pozytywne testy, których suma wynosi szesnaście tysięcy, jak i wczoraj, tak i dzisiaj. Także jest to suma największa od początku całej pandemii. Rząd holenderski chce zmniejszyć ilość zakażeń poprzez zmniejszenie kontaktów międzyludzkich, głównie wieczorami. Dlatego usługi, które działają do późna, będą wcześniej zamykane. Nieistotne sklepy, jak i inne zakłady typu fryzjery czy usługi seksualne będą możliwe tylko do godziny osiemnastej. Po godzinie osiemnastej już nie będziemy mogli korzystać z tych rzeczy. Natomiast gastronomia i supermarkety będą otwarte do dwudziestej. Imprezy i różne eventy też będą otwarte tylko do osiemnastej. Obowiązkowy będzie paszport covidowy, no i maksymalna ilość w pomieszczeniu ludzi to tysiąc dwieście pięćdziesiąt osób. Natomiast teatry, kina i koncerty nie będą miały stałej godziny zamknięcia, e, oczywiście jeżeli będą posiadały stałe miejsca siedzące e, dla klientów.
Sporty profesjonalne, jak i amatorskie będą dozwolone, natomiast bez publiki. Znowu wracamy do pracy zdalnej. Każdy powinien pracować z domu, no chyba że nie ma takiej możliwości. Oczywiście wszędzie, gdzie nie jest wymagany paszport covidowy, obowiązuje półtora metra odstępu. Podobna sytuacja z maskami. Tam, gdzie nie ma paszportu covidowego, tam muszą być maski założone. Jeżeli chodzi o horekę, czyli usługi gastronomiczne, jest obowiązkowy paszport covidowy, no i stałe miejsce siedzące. Jeżeli chcemy zaprosić przyjaciół do domu lub rodzina ma nas odwiedzić, niestety mogą to być tylko cztery osoby. Na uczelniach M B O, H B O i W O maksymalna ilość grupy to siedemdziesiąt pięć osób. A więc to są wytyczne na kolejne trzy tygodnie w Holandii. Po tym upływie czasu zobaczymy, czy to się zmieni, czy będziemy musieli dalej kontynuować lockdown, być może bardziej zaostrzony. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę dużo zdrowia i do zobaczenia już w następnym odcinku. Elo!